Witam bardzo. Chcę wam przedstawić grę, którą sobie zamówiłem przez Allegro. Tak, na razie. A za ostatnią grę, którą sobie zamówiłem, sobie chcę zrobić przerwę od jakiegoś czasu. Pokażę wam tytuł, który to Monsters Incorporated. Scare Island. Tu widać, tu pękło na pewno. Tu pękło podczas przesyłki. Patrzę na zdjęciu, tutaj nie było takiego pęknięcia, a tutaj już było wcześniejsze. Już w tym miejscu było wcześniejsze pęknięcie, a tu nowe są pęknięte. Nie tak to jest. Z pudełkami i akceptuję. Nie pamiętam, który rok produkcji gier. Nie mam żadnego pojęcia. To tylko jest ten tytuł. Nad. Patrzyłem sobie przez filmik i sobie zakupiłem w końcu nad ten tytuł. Jestem nigdy nie grałem. Sobie muszę ograć kiedyś. I przez jakiś czas, czas nie będę zamawiał gier. Nad muszę tak sobie zrobić przerwę dwa lata od kupowaniu gier. Nad. Nad za ostatnią grę sobie zamówiłem. Zobaczymy nad, czy będę licytował tu gier na jedynki przez jakiś czas, czy nie. Jeszcze zobaczymy. Nad przez dwa lata. Nawet te większość tu mam do ogrania. I ten przyjdzie czas na to. Fajną okładkę mamy. Ja za tą grę dałem. Przesyłką dychę kosztowała za tą grę sto cztery złote. Nad. Tak poszły gry na jedynki ostatnio. Nad. Kiedyś niedawno od, od trzech dych do sześciu dych taka kosztowała. Nad. Teraz od czterech do ośmiu dych ta gra już kosztuje. Ta gra w wersji niemieckiej osiem dych kosztuje, nad, a angielskie tak cztery dychy kosztują. Premierówkę mi się udało się trafić. Oto naklejki mam fajne. Już unikat taki trafiłem naklejkowy, a to też tak unikaty. Nad. Pudełko tak. Ono, ten nowe pęknięcie akurat się trafiło nad podczas przesyłki. Z drugą płytą tak samo mi odczepiła snad i ryska się zrobiła tej płyty. Patrzyłem na zdjęciu, nie było ryski. Te od tej tak. I tak ruszała się płyta, od tego tak zrobiła się ryska. Instrukcja. Jest sala.
Fajne. To dali. Te naklejki to są unikaty. Dla mnie. Za takie ceny tam są znalazłem grę i nie kiedyś trafiłem na te naklejki. Zobaczymy stan płyty. O premierówkę mi chodziło. Była. Wydaje mi się trafia z platynu. Teraz premierówka. Tu takie tak drobne ryski są. Tutaj są tak, tak, tak drobne ryski, ale resztę nie ma rysek. Takie są drobniejsze. Można powiedzieć, ta płyta jest nówka. Mało używana była. Czy zagram w nią, czy nie? Sobie kiedyś sobie zastanowię się. A tą tytuł polecam każdemu. Ad. Ad. I tyle na do powiedzenia miałem w tej grze. Nad rok produkcji gry nie znam po prostu z tej gry. W ogóle nie znam. A większość znam produkcji gier. A tu tutaj tak wypadło na przy pierwszym razem, że tutaj nie wiem, który, którego gra pochodzi. Raz, inaczej piszę rok produkcji, raz źle podadzą. I polecam ten tytuł do grania. Jakoś. I tyle już na dzisiaj wam powiedziałem. A że robię dwa lata przerwy od kupowaniu gier. Tak. I, i nie będzie na zamawianie gier. Przez jakiś czas. I tak muszę przystopować przy tym graniu. I tyle na tym filmie i cześć.